Wyłą- rozłączyło mnie z telefonu. Nie wiem, co tam zostało powiedziane, na czym mi urwało, więc yy, tutaj możecie poznać kogoś do związku tak zwanego docelowego, tak? Albo możecie poznać kogoś, z kim macie coś do przerobienia, jakąś daną lekcję w życiu. To też może być ktoś z przeszłości, ktoś, kto cyklicznie pojawia się w Waszym życiu i coś musicie z tą osobą y, na przykład przerobić. Ale to też jest praca, tak? Czyli osoby, które, mm, które na przykład nie mają pracy, mogą tą pracę zdobyć. To też jest praca nad związkiem. Jeżeli macie jakieś trudności w swojej relacji partnerskiej, to miesiąc marzec będzie, będzie przychylny do tego, aby odbudowywać ten związek od nowa, aby go reaktywować i coś w nim zmienić, tak? Bo tutaj będziecie rozmyślali, co zrobić, aby znowu zapłonęło ta, ta, ta namiętność taka. Aby znowu był ten sukces w partnerstwie, tak. Mhm. Przyglądanie się, bardziej tutaj mi pokazują się właśnie relacje, czyli przyglądanie się y, relacjom w Waszym otoczeniu dotyczących bliskich Was osób, przyglądanie się relacji ze swoim partnerem, partnerką, być może jakaś zmiana będzie w Was zachodziła i Wy postanowicie ją wdrożyć w Wasz związek, tak? I będziecie jakby tutaj od nowa y, próbowali, próbowali y, odnowić tą relację, tak? Coś, coś w niej przemienić, coś zmienić. Tutaj są rozmowy. I wiecie co, tutaj też mi się pokazuje, że jakiś sukces w pracy może być, może być współpraca z kimś, może być nawet, nie wiem, otrzymanie awansu, tutaj może być też pójście na jakieś doszkolenie, na jakieś kursy, podnoszenie swoich kwalifikacji, podpisywanie umów. Ogólnie sukces. Czeka Was sukces w jakiejś dziedzinie. Co w energii utrudniającej? Co będzie Wam przeszkadzało w marcu? Raczej nie będziecie tutaj mieli jakichś wielkich przeszkód, bo wyszła runa Algis, czyli to jest wsparcie sił wyższych, siły wyższe nad Wami czuwają. Cokolwiek wierzycie, czy w Boga, czy w anioły, w siły opiekuńcze, w krewnych, którzy odeszli, tak? To jest po prostu siła wyższa, która to też jest wasza wewnętrzna siła do tego, aby w razie konieczności siebie obronić. Tutaj macie właśnie jelenia i jego poroże. I jeleń to jest takie zwierzę, które w razie konieczności wykorzysta siłę tego poroża i po prostu będzie bronił siebie i swoje, swoje potomstwo. Więc tutaj raczej nie widzę jakichś większych zagrożeń. Ewentualnie uważajcie na jakąś osobę, która chciałaby Wami manipulować i która chciałaby coś uzyskać dla siebie, tak? Czyli runa Gebo tutaj może być w dysharmonii dawanie i branie, czyli możecie być wykorzystywani przez kogoś. Nie dajcie się wykorzystać, nie dajcie sobie ukraść jakiegoś pomysłu, tak? Um, musicie siebie cenić. I nie bądźcie tacy, że macie serce na dłoni, bo niektórzy po prostu to wykorzystują, tak? Znaczy, może źle to zabrzmiało. Nie dajcie się wykorzystywać. Znajdźcie swoją wartość i po prostu jeżeli widzicie, że ktoś ewidentnie chce wami manipulować i coś osiągnąć dzięki wam tylko i wyłącznie dla siebie, to, to bądźcie asertywni i ucinajcie takie, mm, takie znajomości, ograniczajcie je, tak? Bo tutaj ewidentnie ktoś taki się pokazuje, ktoś, kto jest no, takim trochę narwanym człowiekiem, człowiekiem dość agresywnym, jakimś furiatem, yy, który lubi rządzić i lubi, żeby było wszystko po jego bądź jej, bo to też może być kobieta, myśli, więc tutaj nie dajcie się wykorzystać. I coś może być, jeżeli macie dzieci z waszymi dziećmi, być może yy, jeżeli to są dzieci jakieś dorosłe albo pracujące, to mogą być jakieś problemy w pracy albo w związku. Jeżeli zobaczycie, że mają jakieś takie obniżone, obniżony nastrój, po prostu zwróćcie uwagę na swoje dzieci, być może będą potrzebowali waszego wsparcia, opieki, czy też, czy też po prostu ramienia, żeby się wypłakać, czy przytulić. Jeżeli nie macie dzieci, to zwróćcie uwagę na swoją emocjonalność i być może w marcu to nie jest odpowiedni czas na to, aby wyjeżdżać za granicę za pracą, bo tutaj jest jakiś wyjazd w, w utrudnieniu. I jeżeli jesteście w związku od niedawna, albo jeżeli macie związek na odległość, bądź dzieli was coś, na przykład odległość, tak?
bo ktoś mieszka, wasz partner mieszka gdzieś dalej od Was albo jest, przebywa teraz w delegacji, to tutaj jest jakaś tajemnica. On ma, partner, partnerka ma jakąś tajemnicę, być może ma związek z kimś, tak? Więc tutaj uważajcie właśnie na to. Jeżeli kogoś poznaliście na przykład i jest to osoba, z którą Was coś, dzieli Was jakiś dystans, może to być, nie wiem, bardzo duży, duża różnica wieku, może to być inny kontynent, inne państwo, odległe miasto, tak? Może to ta osoba teraz przebywać po prostu na delegacji gdzieś dalej od Was, to uważajcie, bo ta osoba może właśnie być mm, takim troszkę manipulantem i może mieć dwie osoby. Ale tutaj runa Algis, czyli siły wyższe, one nad Wami czuwają i nie pozwolą Was skrzywdzić, więc Wy się o tym dowiecie, jeżeli tak rzeczywiście jest. Co Wam będzie sprzyjało w marcu? Cieszenie się, radowanie, biesiadowanie. Tutaj jakaś transakcja kupna-sprzedaży może mieć miejsce. Jeżeli chcecie coś kupić bądź sprzedać, to jak najbardziej dojdzie to do skutku. No i jest ta, ta harmonia. Jest ta harmonia w dawaniu i braniu. Możecie coś otrzymać, tak jak już tam wychodziło w energii ogólnej. I ogólnie też Wasze myśli tutaj. W energii sprzyjającej macie runę Mannaz, a ona mówi o tym, że będziecie analizowali swoją sytuację, w której się znajdujecie i będziecie y, jakby tak trochę żyli w głowie i może nie tyle, że nie będziecie w tym, będziecie w tym miesiącu bardziej kierowali się swoim rozumem i to jest dla Was dobre, tak? Bo możecie spojrzeć bardzo obiektywnie na jakąś relację i to będzie właśnie dla Was dobre. Jest też pokazana jakaś podróż. Być może niektórzy z Was będą chcieli na przykład kupić bądź sprzedać samochód, zmienić samochód. To też to może dojść do skutku. I tu też mi się pokazuje, że niektórzy z Was mogą na przykład zyskać uznanie w czymś, tak? Jakiś może awans, może pochwałę, może jakąś premię otrzymać. Też jest bardzo fajnie. Taki Wasz wzrost, to jest też powiększanie swoich kwalifikacji. Bardzo pozytywnie.
A niektórzy z Was mogą się zaręczyć, bądź po prostu wejść na wyższy poziom relacji. Jeżeli się tylko spotykacie na razie na kawę, no to możecie stać się oficjalnie parą. Jeżeli jesteście parą, to możecie się zaręczyć, tak? I teraz sobie zerkniemy na trzy y, takie strefy, sfery w życiu. Pierwsza to jest zdrowie, druga finanse, trzecia emocje, uczucia. Co w zdrowiu? W zdrowiu macie ochronę sił wyższych, więc tutaj jest, jest, powinno być wszystko w porządku. Jeżeli nawet macie e, jakieś dolegliwości, to one szybko zostaną zdiagnozowane i odpowiednio leczone. Co w finansach? W finansach macie powolny rozwój, czyli jakieś tutaj bezpieczeństwo też jest zapewnione. Być może niektórzy z Was będą mieli ochotę i zaczną to realizować, e, aby otwierać jakąś własną działalność. Może coś własnego, twórczego, jakiś własny projekt, tak? Tutaj rozwój, Wasz rozwój jest w finansach, w strefie finansowej i takie poczucie raczej bezpieczeństwa. I strefa emocjonalna, czyli tutaj emocje będą bardzo e, w tym miesiącu dla Was istotne. Warto jest się oczyścić emocjonalnie, tak? To każdy z Was myślę, że sobie jakiś swój indywidualny sposób odnajdzie. Ja polecam przebywać na łonie, na łonie natury, zwłaszcza przy wodzie. Woda oczyszcza, czyli gdzieś jakiś zbiornik wodny, staw, jezioro, morze, ocean, gdzie macie taką możliwość, rzeka, tak, jakiś wodospad, no cokolwiek, coś, strumyk, coś, co jest zbiornikiem wodnym i gdzie Wy możecie przebywać na łonie natury i to wtedy jakby bardzo kojąco wpływa na, na emocje, bo te emocje mogą tutaj troszkę Wami e, zawładnąć. Tak, możecie mieć troszkę jakby trudności, pertratację w emocjach. Także jeżeli macie, może niektórzy z Was mogli jakąś, jakieś traumy doświadczyć, może straciliście jakąś bliską Wam osobę i to powoduje, że, że ta strefa emocjonalna jeszcze jest zaburzona, że jeszcze nie odnaj-, jeszcze nie, nie złapaliście tego balansu emocjonalnego, więc tu warto jest przebywać, zobaczcie, na łonie natury. Znowu jest natura. Także, także emocje mogą tu troszkę Wam utrudniać i warto jest je oczyszczać i stabilizować. I rada dla Was.
Odala, czyli tutaj skup się na rodzinie, na posiadłości, zabezpieczaj swój majątek. Być może odnów relacje z rodziną, jeżeli byłeś z kimś pokłócony w rodzinie, to warto jest się pogodzić. Może warto też wspomnieć swoich krewnych. Może warto zwrócić tutaj uwagę na, na jakąś, jakieś takie cykliczne sytuacje, które w Waszej rodzinie się powtarzały i może to będzie miało też wpływ na Waszą sytuację. Może być tak czasami, że my przyjmujemy karmę rodową, tak? Czyli w naszym, nasze życie jest odzwierciedleniem życia na przykład naszej babci, prababci i warto jest wtedy przeanalizować jej życie i nasze życie i wtedy zobaczycie mm, analogię i wtedy warto też jakby te takie cykliczne, powtarzające się sytuacje prze, przerywać. Odala mówi też, że po prostu ciesz się z tego bezpieczeństwa, jakie masz, spędzaj czas z rodziną, z bliskimi tobie osobami, bo Odala to nie tylko rodzina, ale to też przyjaciele. Zadbaj o dom i, i po prostu o siebie, o swoje też takie mm, jakby poczucie, poczucie bezpieczeństwa, tak? Życzę Wam, drogie panny, aby ten miesiąc był dla Was pozytywny i spokojny. Do usłyszenia, pa!